Lecimy kamizelki, co? No. Od góry 49 zł. O, czekajcie, zdejmę ją. O, coś takiego. Taka krótsza. Tak sobie przylecimy tutaj ten wieszaczek. I one są jeszcze w takim kolorze. Odwieszę to. Wieszę. Można sobie gdzieś ściągnąć, żeby nie podwiewał. Ale to jest gruba, ojejku. To jest ekstra, wiecie? To jest ta sama cena? Ta sama, 49. No, fajna. Tutaj taki róż, to jest to samo, nie? 62, ale to już nie robi takiego wrażenia. Tutaj coś a la sztruks, czarny i kremowy, beżowy bardziej. 49 zł. Ale potem jaśniutki, fajniejszy, nie? No ale już nie będę wyciągać. Fajniejszy. Odwieszę to teraz, teraz tego bepu nie odwiesisz, serio. No dobra, siedzi. 69. Aha, ta tutaj jeszcze była, to się naschylałam, no trudno. 70, nie, tak, 74, a cóż to tak, ale ciężko, o jaka fajna z kapturem. Ciężka jak diabli. Ale nawet to fajnie wygląda, wiecie? Czekajcie, jak to pokazać? Złapię ten kaptur i wam pokażę, dobra? Czekajcie chwilę. O, ten kaptur taki ciężki. Nie no, kaptur jest konkretny. Niezła. No, będziecie Newyorker, to sobie zwróćcie uwagę. O kurczę, fajne. Bez kurczę. <laughs> Kieszeń na nap. Jeszcze lepsze kurcze. <laughs> Okej, to jest MK. Ale chyba nie widać tego kaptura, nie? Chyba nie. O. Bardziej nie pokażę, bo nie mam jak. I one są jeszcze w takim kolorze. O. Coś takiego. Tutaj 74. Aha, to są to na styl tej... Co to jest za kolor? Taki bordowy. Czarne, beżowe i białe. Nawet niezła. A to 74. Już coś innego. Taka troszeczkę dłuższa. Z takimi przeszyciami. Półkola. Ma kieszenie? Ma. O, jak fajnie schowane. Zobaczcie, w tym półkolu. <laughs> Ciekawie. I to chyba było, nie? Nie, nie było. Tu mamy z kapturem jeszcze coś takiego. 95 zł. O, tak się prezentuje. I one są jeszcze czarne. No dobra. I kończę, dziewczyna. O. Idę. Cześć.